Pan Jourdain nie wiedział, że mówi prozą. To ten pan Jourdain z komedii Moliera. A ja nie wiedziałem, że kiedy odkładam różne rzeczy na jutro, kiedy nie chce mi się czegoś zrobić, to nie jest lenistwo, ale skąd? To jest po prostu prokrastynacja. Strasznie trudne słowo. O to słowo i w ogóle o cały problem pytam pana doktora habilitowanego Marka Wypycha z Instytutu Biologii Doświadczalnej imienia Marcelego Nenckiego Polskiej Akademii Nauk. Mam nadzieję, że wszystko już powiedziałem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry. Jeszcze mogę dodać, że pracuję w pracowni obrazowania mózgu, bo to jest bardzo duży instytut.
No tak, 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 oczywiście, ale to i to jest bardzo ważny instytut. Ale wróćmy do tej prokrastynacji. Proszę pana, czym się różni ta prokrastynacja od zwykłego lenistwa albo od takiego, wie pan, jestem bałaganiarzem, a może zrobię, dziś odpocznę, jutro zrobię, a może jeszcze coś innego. Jaka jest różnica?
Myślę, że tych różnic możemy, możemy znaleźć kilka. Może najpierw powiem o takiej formalnej, naukowej definicji prokrastynacji. Jako, jako naukowcy używamy definicji, najczęściej, najczęściej taka używana przez nas definicja mówi, że prokrastynacja to jest odwlekanie pewnych zadań, które wynika z naszej woli poniekąd, ale jest to zachowanie irracjonalne i które prowadzi do negatywnych konsekwencji.
No wiadomo, ale panie profesorze, odkładanie czegoś na jutro, to tak, tak zwany dojutryzm, no to jest bardzo powszechne i to, wie pan, bez prokrastynacji to myśmy dawno znali takich ludzi, którzy wszystko odkładają na jutro, a potem im się to piętrzy albo zawalają różne sprawy.
Tak, tak, tak.
No, no to właśnie.
I, i teraz jeszcze wróćmy do tego lenistwa. Nie znam naukowej definicji lenistwa, ale wyobrażałbym sobie, że jeżeli lenistwo istnieje, to takiej osobie leniwej po prostu dobrze jest z tym, że jest leniwa. Natomiast osoby, które mają problem z prokrastynacją, tak naprawdę cierpią z tego powodu, frustrują się, mają niskie poczucie własnej wartości, są na siebie złe, stresują się, więc jak gdyby tutaj jest, to nie jest taki wybór, że one by tak chciały i jest im z tym dobrze. Być może w przypadku lenistwa tak by właśnie było, że nie robię, dobrze mi z tym, jestem sobie leniem i, i jest mi z tym fajnie. Natomiast w przypadku e, prokrastynacji jest tak, że ja chcę coś robić, ale z jakiegoś powodu nie robię i z tego powodu frustruję się, cierpię, spadają na mnie różne negatywne konsekwencje, mam niskie poczucie własnej wartości, mam obniżony nastrój, mniej zarabiam, rzadziej awansuję, więc jak gdyby jest szereg negatywnych konsekwencji. Ja tych konsekwencji nie chcę, ja chciałbym dobrze funkcjonować, ale z jakiegoś powodu mi nie wychodzi, więc to, tutaj bym widział tą różnicę pomiędzy lenistwem, gdzie zakładałbym, tak ja sobie wyobrażam lenia, że sobie leni się i, i jest mu z tym dobrze, a prokrastynator nie robi, ale jest mu z tym źle.
Panie profesorze, ale ja pamiętam taki wierszyk. Każdy leniuch myśli sobie, dziś odpocznę, jutro zrobię.
Tak, tak.
No właśnie. No to, to znaczy, że ten te lenie to też tak, no, on, on by chciał nawet pewnie zrobić, ale jakoś tak mu nie pasuje to wszystko. No a poza tym tyle ciekawych rzeczy.
Być może
Panie profesorze, no można oglądać filmy całymi dniami. Można na przykład y, y, rozwiązywać jakieś ważne, o, gra, grać w gry różne, takie, wie pan, te komputerowe.
można.
No i teraz gram w te gry, gram, no wiem, że powinienem coś zrobić, ale nie, w dalszym ciągu gram w te gry, bo to, wie pan, no, to wciąga strasznie.
Mhm, to prawda. To prawda.
No i, i to jest prokrastynacja, czy nie?
E, prawdopodobnie często tak.
No.
E, jeżeli to nie jest na zasadzie takiej, że my sobie zaplanujemy, że a dzisiaj wieczorem będę sobie grał w grę, e, tylko sobie zaplanuję, że a dzisiaj wieczorem, nie wiem, e, będę pracował nad jakimś raportem albo e, coś innego robił, a potem jednak mimo wszystko gram w grę, no to wtedy jest to prokrastynacja. Jeżeli ja sobie zaplanuję czas na rozrywki, rozrywki są bardzo ważne w życiu i nagradzanie się za różne rzeczy, to wtedy to nie jest prokrastynacja, po prostu jest to, jest to spędzanie czasu na takiej czy innej formie rozrywek. Natomiast jeżeli sobie planowałem coś innego, a w kończę grając w gry czy, czy oglądając seriale, no to wtedy to myślę, że już może być objaw prokrastynacji.
No dobrze, ale wobec tego, czy da się zrobić, bo powiedział pan, że zajmuje się pan takim obrazowaniem mózgu, no podglądaniem niejako mózgu podczas pracy, no czy jest to jakoś widoczne, czy można to odróżnić od innych, ja nie wiem, schorzeń, przypadłości?
Mhm.
No właściwie dlaczego to ludzie robią, albo jakie są skutki tej prokrastynacji?
E, Zacznę może najpierw w ogóle od badań jeszcze bez patrzenia, zaglądania w mózg, bo takie badania były jak gdyby pierwsze. Badacze zajmują się prokrastynacją od ponad trzydziestu lat i już takie badania z wykorzystaniem tak naprawdę kwestionariuszy głównie pokazały, że problem prokrastynacji leży w emocjach.
I czyli, że naj, najczęściej, chociaż nie zawsze, to jest, to jest, to, to może być dosyć złożone i też u różnych osób może wy, wyglądać różnie, ale najprawdopodobniej naj, najczęściej prokrastynacja wynika z obaw przed tym, czy my damy radę dane zadanie zrobić. Jeżeli student stresuje się egzaminem i ma tendencję do prokrastynacji, to zamiast się uczyć do tego egzaminu, to on będzie chciał uniknąć tego stresu, a jak włączy sobie serial czy grę, to chwilowo zapomina o tym stresie. Oczywiście ten stres przyjdzie później ze zdwojoną siłą, ale przez chwilę czuje się lepiej. Także dziś odpocznę, jutro zrobię, więc to jest takie właśnie odkładanie, powiedzmy, na jutro tego stresu, jest to rodzaj unikania e, tak naprawdę jakiegoś dyskomfortu emocjonalnego związanego z danym zadaniem. Wiele osób, na pewno pan zna i, i, i większość tutaj słuchaczy, idzie do lekarza za późno, pomimo jakichś niepokojących objawów. Dlaczego tak robią? Bo się boją, że mogą mieć jakąś poważną chorobę. Więc jest to rodzaj dyskomfortu i poprzez nie pójście do lekarza, nie zapisanie się na to, mogą na chwilę sobie, na wizytę, mogą na chwilę sobie o tym zapomnieć, więc jest to jak gdyby unikanie dyskomfortu związanego z e, obawą przed wynikiem e, czy badania lekarskiego, czy egzaminu, czy tego, jak nas oceni szef w pracy.
A może po prostu to jest również kwestia pewnej bezradności.
Mhm.
Nie wiem, jak sobie poradzić z tym zadaniem. Nie chodzi o to, czy ja zrobię je dobrze, tylko czy ja w ogóle potrafię sobie z nim poradzić.
Czasami być może trochę też. Badania sugerują też, że osoby, które mają tendencję do prokrastynacji, mają trudność w ustalaniu priorytetów, czyli jeżeli mam, nie wiem, dziesięć różnych zadań, to za które się najlepiej wziąć. W dzisiejszych czasach wszyscy chcielibyśmy dużo, szybko i sztuka polega trochę na wybieraniu tego, co jest najważniejsze dla naszego rozwoju, dla naszych sukcesów takich czy innych. A osoby z tendencją do prokrastynacji jak gdyby nie zastanawiają się zbytnio nad tymi priorytetami, nie patrzą za bardzo do przodu, tylko skupiają się na chwili obecnej, na tym, żeby w danym momencie powiedzmy uniknąć jakiegoś dyskomfortu związanego z myśleniem o tej przyszłości.
Ale powiedział pan, że te badania zaczęły się około trzydziestu lat temu, były to jakieś badania kwestionariuszowe, a teraz?
Mhm. Mhm. A teraz jest coraz więcej badań, chociaż jeszcze wcale nie tak dużo, które wykorzystują między innymi różne metody neuroobrazowania, czyli na przykład E E G albo tak jak w moim przypadku skanowa-, funkcjonalny, funkcjonalny rezonans magnetyczny, czyli jak gdyby badamy aktywność mózgu podczas wykonywania różnych zadań, czy to właśnie z wykorzystaniem E E G, czy z wykorzystaniem funkcjonalnego rezonansu magnetycznego. I te badania pozwalają nam w pewien trochę głębszy sposób zobaczyć, co się dzieje w naszych głowach i w przypadku badań prokrastynacji to najczęściej takie badania wyglądają w taki sposób, że Zapraszamy do laboratorium dwie grupy osób, takie, które mają problem z prokrastynacją, wiemy to na podstawie kwestionariuszy, i takie, które nie mają problemu z prokrastynacją. Potem wsadzamy je do skanera, one wykonują tam jakieś zadanie, potem analizujemy wyniki, porównujemy te, te dwie grupy, żeby zobaczyć, co, czym się różnią, czym się różni aktywność mózgu pomiędzy tymi dwiema grupami.
No i jakie są wnioski? No, rzeczywiście różnie, różnią się te, nie wiem, te aktywności mózgowe?
Różne. Tak.
O!
Mogę opowiedzieć o swoim badaniu, w którym zrobiliśmy takie zadanie, bardzo proste zadanie, znane od ponad stu lat, tak zwane go, no go. Po naszemu to można przetłumaczyć na idź, nie idź. Jest to bardzo prościutkie zadanie, gdzie osoba ma wciskać przycisk, kiedy pojawiają się na ekranie jakieś bodźce, na przykład cyfry, ale od czasu do czasu wyświetla się jakaś taka cyfra, na którą osoba ma nie wcisnąć tego guzika, czyli na przykład trójka powiedzmy. I ta trójka pojawia się dosyć rzadko, więc osoba ma wciskać ten guzik dosyć często, a od czasu do czasu nie wcisnąć. I nasze hipotezy były takie na podstawie literatury, że osoby z tendencją do prokrastynacji są, mówiąc tak trochę po psychologicznemu, a trochę kolokwialnie, rozhamowane, że one będą miały trudność w zahamowaniu reakcji, że jeżeli taka osoba, nie wiem, student ma się uczyć do egzaminu, ale przyjdzie mu taki impuls, żeby włączyć tego Netflixa, no to on włączy tego Netflixa i będzie oglądał serial, że jakby będzie miał trudność w zahamowaniu tej reakcji. No i generalnie wiele badań pokazuje, że możemy sobie dosyć często taką paralelę robić z tego, co się dzieje w życiu, na to, co się dzieje w laboratorium z takim prostym zadaniem wciskania guzika. I oprócz tego jeszcze chcieliśmy, bo już też poprzednie badania sugerowały, że tak jak wspomniałem, te emocje, zwłaszcza negatywne, mogą być ważne w prokrastynacji. Więc myśmy to zadanie zrobili w taki sposób, że osoby dostawały nagrody lub kary. To było zadanie podzielone na bloki, one wciskały ten guzik i jeżeli w warunku z nagrodą, jeżeli dobrze wciskały, czyli odpowiednio szybko wciskały na te bodźce go, czyli kiedy miały wcisnąć, albo kiedy nie wcisnęły wtedy, kiedy nie miały wcisnąć, to dostawały tam po kilka, kilkanaście groszy. Natomiast w warunku z karą zadanie było identyczne, przy czym na, na początku osoby dostawały dziesięć złotych. Jeżeli wciskały za wolno, albo jeżeli wcisnęły wtedy, kiedy nie miały wcisnąć, to myśmy im zabierali kilka, kilkanaście groszy. Więc jak gdyby na logikę zadanie jest takie same, ale był jak gdyby trochę inny aspekt emocjonalny tego, czy motywacyjny tego zadania. Jeszcze był warunek kontrolny, kiedy osoby dostawały tam po prostu po osiem, to było w blokach, po osiem złotych za blok, nieważne jak im poszło, więc po prostu sobie wciskały albo nie wciskały, tam, znaczy wciskały, starały się, ale jak gdyby nie, niezależnie od tego, jak im poszło, to dostawały zawsze te osiem złotych. I myśmy się spodziewali, że z, zauważymy jakieś różnice w tym hamowaniu, czyli po pierwsze, że te osoby z tendencją do prokrastynacji będą popełniać więcej błędów, a po drugie, że w trakcie hamowania aktywność mózgu będzie inna. I tutaj nie zauważyliśmy żadnych różnic, to była niespodzianka.
O.
Więc jak gdyby, być może gdybyśmy mieli trochę większe grupy, to, to może by tam były pewne różnice, ale tak naprawdę nie, nie, nie zauważyliśmy różnic istotnych statystycznie. Ale to, co zaobserwowaliśmy, to to, bo tak naprawdę wszystkie osoby średnio w około czterdziestu procentach przypadków, wtedy kiedy miały nie wcisnąć, to jednak wciskały, bo były rozpędzone, wciskam, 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 mam nie wcisnąć, wciskam. E, czyli popełniamy błąd. I jak popełniamy błąd, to w naszych głowach się dzieje bardzo dużo ciekawych rzeczy e, w reakcji na ten błąd. E, I tutaj się okazało, że e, u osób z tendencją do prokrastynacji tych rzeczy się dzieje troszeczkę mniej. Tak naprawdę aktywność konkretnego takiego obszaru, dosyć tak w środku mózgu, tak zwana kora zakrętu obręczy, przednia część kory zakrętu obręczy, u osób z tendencją do prokrastynacji aktywowała się istotnie mniej po popełnionym błędzie.
Hmm.
Czyli jak popełniamy błąd, no to jak gdyby powinniśmy zareagować na ten błąd, powinniśmy być jego świadomi, żeby móc w przyszłości ten błąd skorygować. A tutaj u tych osób reakcja na własne błędy była niższa. I co ciekawe, bardzo podobne wyniki, praktycznie identyczne, są w większości uzależnień. Tak pokazuje literatura, że przy tym samym zadaniu, jeżeli osoba uzależniona wciśnie guzik wtedy, kiedy nie powinna wciskać, to aktywność tej przedniej części zakrętu obręczy jest u niej niższa, więc jak gdyby jest trudność w analizowaniu, powiedzmy to sobie, swoich błędów. Myśmy później zrobili kolejne badanie, zaraz mogę o nim opowiedzieć, dotyczące też uczenia się na karach i nagrodach, ale to, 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 to do tego przejdę za chwilę. Ale właśnie kary i nagrody, bo myśmy w tym zadaniu jeszcze mieli właśnie te kary i nagrody i warunek neutralny. Jeśli chodzi o nagrody, to nie zauważyliśmy żadnych różnic pomiędzy grupami, tą naszą nisko prokrastynujących osób i wysoko prokrastynujących.
No ale przepraszam bardzo, ale no te nagrody były kiepskie po prostu, co to parę groszy, panie profesorze, no kto dzisiaj...
Mhm. Mhm. Ale już jako kary działały bardzo dobrze.
Nie. Tak?
<laughs> Tak, tak, tak.
Naprawdę? Te, te parę groszy?
I tak.
Ojejku.
To chodzi bardziej, badania pokazują też, że nawet abstrakcyjne punkty można ludziom przydzielać, że jeżeli zrobią coś, to damy im dziesięć punktów albo dwadzieścia punktów i te punkty nic nie znaczą i to już nas motywuje albo wzbudza w nas emocje. Tak?
Ale panie profesorze, przepraszam bardzo, bo jeszcze mhm.
Mhm.
kolejna sprawa.
Mhm.
Tu wspomniał pan o tych uzależnieniach, bo bardzo często osoby, mhm. które Nie wiem, cierpią na tą prokrastynację, to, to są właśnie te osoby, tak jak pan wspomniał, oglądają Netflixa albo właśnie grają w gry, albo cokolwiek jeszcze innego robią, co jest, co je pasjonuje, albo wycisza, albo coś tam.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli też zachowują się jak osoby uzależnione, to znaczy one nie mogą się od tego oderwać. No jeszcze jeden odcinek, zobaczę, no jeszcze dwa odcinki, no jeszcze, już jest dawno czwarta rano, ale no jutro idę do pracy, ale jeszcze muszę to zobaczyć. No więc to tak właśnie wygląda, tak jakby, jakby no, narkoman, który się nie może oderwać od...
Niektórzy studenci, to są na to badania, w trakcie sesji zaczynają sprzątać na przykład, więc czego nie robią na, na co dzień. Więc to chodzi tak jak gdyby o czynność zastępczą, nie musi to być też coś fascynującego. Chodzi po prostu o to, żeby zająć swoją głowę, czy też emocje czymś mniej nieprzyjemnym niż, niż zadanie, które powinniśmy wykonywać, czy chcielibyśmy wykonywać.
No ale ja te, to rozumiem, niektóre panie, bo u pań to zauważyłem, pewnie panowie też, jak właśnie nie chce im się zabrać do jakiejś pracy, to na przykład biorą się za gotowanie, albo za pieczenie ciasta, albo cokolwiek innego.
Mhm.
To też jest prokrastynacja?
Może być. Jeżeli, jeżeli, jeżeli wcześniej myślały o tym, żeby w tym czasie planowały sobie robić coś innego, coś ważniejszego zwłaszcza, a jednak zdecydowały się na pieczenie ciasta, to ja bym powiedział, że to jest prokrastynacja.
Aha.
Jeżeli to było coś ważniejszego i jeżeli rzeczywiście później potencjalnie mogą być negatywne konsekwencje z tego, bo te negatywne konsekwencje, jak gdyby, tak jak mówiłem na początku o tej definicji prokrastynacji, to jest bardzo ważne, bo jeżeli my pomyśleliśmy sobie, że coś sobie zrobimy, ale tak naprawdę to nie lubimy tego zadania, albo nam się nie chce, nie wiem, posprzątać piwnicę, mogę nie sprzątać piwnicy przez rok i nic się nie stanie, więc tak naprawdę nie ma żadnych negatywnych konsekwencji, powiedzmy, tego. Mogę posprzątać ją dziś, mogę posprzątać jutro, więc wtedy tak naprawdę to może nie, nie nazywałbym tego prokrastynacją. Natomiast jeżeli jest tak, że są jakieś negatywne konsekwencje, czyli na przykład, nie wiem, mam przygotować jakiś raport albo e, zrobić coś, co, co jakby, nie wiem, rozliczyć pita na przykład, e, to jeżeli go nie rozliczę, no to mogę mieć poważne negatywne konsekwencje.
No tak.
Badania w Stanach pokazują z dwa tysiące czwartego, więc to było co prawda bardzo dawno, że chyba prawie czterdzieści procent Amerykanów spóźniało się z pitami, za co oczywiście dostawali kary, a jak ich pytano, dlaczego się te pity składają, tam oni mają bardziej skomplikowany trochę ten, ten system podatkowy, ale jak ich pytano, dlaczego składasz tak późno, to mówili, bo boję się, że muszę dopłacić. Więc to jest jak gdyby znowu ten, ten
No tak, znalezienie usprawiedliwienia, tak.
że się okaże. Tak, ale to też pokazuje jak gdyby znowu, że ten pod spodem jest ta obawa, że, że tam jest jakiś dyskomfort, że boję się, że będę musiał dopłacić i to prowadzi do tego, że naprawdę, już wtedy na pewno muszą dopłacić za spóźnienie.
No tak.
Więc czasami to jest taka trochę samospełniająca się przepowiednia, że ta prokrastynacja, obawy prowadzą do odkładania, a te odkładania do, doprowadza do spełnienia się tych obaw.
Da się to leczyć? Albo do czego to prowadzić?
Da się.
Albo no, może prowadzi do czegoś złego.
Może to prowadzić, tak, do, do wielu różnych negatywnych konsekwencji.
Tak. Na przykład.
Niektórzy badacze twierdzą, że może to nawet doprowadzić do depresji.
O!
Na pewno jest tak, że osoby z tendencją do prokrastynacji ogólnie rzecz biorąc mają niższy nastrój średnio, mniej zarabiają, rzadziej awansują, więc jak gdyby tych negatywnych konsekwencji jest, jest, jest cały szereg. No ale przede wszystkim mają, mają niższe poczucie własnej wartości, więc po prostu same siebie mniej lubią. Więc, więc
No dobrze, ale to można to jakoś wobec tego wyleczyć, wyjść z tego, no bo nikt by chyba nie chciał doprowadzić do depresji, a no w ogóle chętnie byśmy byli tacy wzorowi, wykonywali wszystko w czasie, no w ogóle, żeby było cudownie.
można, można. Można, można. Ja jeszcze może zanim do tego dojdziemy, to jeszcze bym może wrócił do tych naszych badań z mózgu, dobrze?
Tak.
Bo to troszeczkę się będzie też, yy, yy, później to wykorzystam do tego, jak, jak będę mówił o tym, jak to można w cudzysłowie leczyć. Yy, więc drugim wynikiem, wracamy do tego naszego zadania Go No Go, tam były te nagrody i kary. Po, one były malutkie rzeczywiście, bo to było po paręnaście groszy, aczkolwiek tych prób było bardzo dużo, więc tam osoby zarabiały około stówki w trakcie tego zadania. W każdym razie, jak porównaliśmy, tam w nagrodach się niewiele działo, w sensie nie było różnic między grupami, ale jak porównaliśmy, co się dzieje w warunku z karą pomiędzy osobami z tendencją do prokrastynacji i osobami bez tendencji do prokrastynacji, to się okazywało, że w prawej grzbietowo-bocznej korze przedczołowej, czyli mniej więcej tutaj, to jest taki obszar związany, odpowiedzialny w bardzo dużym stopniu za kontrolę naszego zachowania. Więc jeżeli tam aktywność jest za mała, no to trudno nam jest kontrolować nasze zachowanie. I w przypadku tego warunku z karą, te osoby bez prokrastynacji aktywowały ten obszar mocno, a u osób z prokrastynacją ten obszar nawet minimalnie stawał się troszeczkę mniej aktywny. Więc im będzie trudniej w przypadku negatywnych emocji, gdy odczuwają jakieś negatywne emocje, im będzie trudniej kontrolować swoje zachowanie. Czyli będzie im trudniej właśnie na przykład wziąć się za to zadanie, które, za które miałyby się wziąć. I co ciekawe, tutaj znowu nawiążę do uzależnień. Bardzo podobne badania były w Australii na osobach uzależnionych bodajże od kokainy, już w tej chwili nie pamiętam. I tak samo ten obszar w warunku z karą, w tym samym zadaniu z wciskaniem guzikiem, był mniej aktywny u osób uzależnionych niż u osób zdrowych. Więc to jest, to pokazuje też, że te negatywne emocje, powiedzmy, czy ta groźba kary w pewien sposób paraliżuje, troszeczkę w cudzysłowie mówiąc, zdolność do kontroli zachowania.
No to w takim razie jak to leczyć, albo jak z tego wyjść, albo jak uniknąć tej prokrastynacji?
Większość osób, jak sobie myśli, o mam problem, z, nie ogarniam rzeczywistości, to powinienem sobie zrobić listę zadań albo pójść na kurs zarządzania czasem, ale to badania pokazują, że to nie działa, bo tak naprawdę te metody nie trafiają w problem, a problem, tak jak mówiłem, jest w emocjach. I metaanalizy, czyli już jakby podsumowanie dotychczasowych wielu badań, chociaż ich tak wcale bardzo wiele nie jest, ale kilkanaście jest, pokazują, że skuteczną metodą poradzenia sobie z prokrastynacją jest psychoterapia. Najbardziej psychoterapia w nurcie poznawczo-behawioralnym.
O!
I to jest stosunkowo prosta psychoterapia, jak, jak w porównaniu do, do innych problemów. To jest kilkutygodniowe, są takie tak zwane protokoły terapeutyczne, pięć do dziesięciu tygodni, w zależności od tego, jak tam psychoterapeuci to sobie poustawiają. I to skutecznie i trwale pomaga tym osobom poradzić sobie z tym problemem. A jednym z elementów takim dosyć ważnym psychoterapii jest właśnie praca z emocjami, czyli nau-, nauczenie się regulowania swoich emocji, wpływania na te emocje, więc, więc to jest, to jest taka metoda na dziś dzień wydaje się, że najbardziej skuteczna, jeśli chodzi o pomoc osobom z prokrastynacją.
Panie profesorze, dziękuję bardzo panu za przeciekawą rozmowę, no i za wskazówki przede wszystkim, jak z tego wyjść. Już teraz nie będę się czuł tak jak pan Jourdain. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję również.
A moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.